Babci słońce mamy i całuska dla dziadusia.
Życzenia wnuczek składa
I piosenkę śpiewa
wnusia.
Niechaj dziadzio, niech nam długo żyją.
Póki
Komar i mucha morza nie wypiją, a ty mucho i komarze pijcie wodę powoli. Niechaj dziadzio z babunią żyją powoli. Dziadek, babcia mają święta, więc im wszyscy zaśpiewamy. Niech nam żyją, niech nam żyją nasi dziadkowie ukochani. Kocham babcię, kocham dziadka, za ich serce, za ich miłość. Dużo zdrowia, duże lata, niech nam żyją, niech nam żyją. Babuniu, dziadziusiu, w dniu waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie. Uczycie kochać, być dobrym, uczciwym, życzliwym, uczynnym oraz wrażliwym. Bardzo, a bardzo was za to kochamy. Na dzień babci i dzień dziadka życzenia składają wszystkie wnuczęta.
Wnuków gromadka.
Zdrowia, szczęścia i miłości, uśmiechu, zabawy i różnych starości, spełnienia najskrytszych marzeń, wielkich podróży i dobrych wrażeń. Pogody ducha każdy dzień, a smutki niech odejdą w cień.